Siemano, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i tak jak widzicie po miniaturce, dzisiaj musimy wygrać Butterfly'a. Czy to będzie Tiger Tooth, czy to będzie jakiś inny Butterfly, dzisiaj musimy wygrać nóż motylkowy. Taki jest cel, ale celem waszym jest też zostawienie łapki w górę, bo jak dobijemy pod tym filmem 50 łapek, to mam dla was specjalną nagrodę i specjalny złoty kodzik, więc zapraszam. No i kod promocyjny oczywiście, Esteban musisz mieć, jak chcesz brać udział, cyk, użyj kodu. No i pamiętaj, że za każde wpłacone 10 zł, mordeczko moja kochana, masz jeden ticket na kosę w następnym miesiącu, więc zapraszam. No a my 7,5 koła mamy dzisiaj. No i zaczynamy. Oczywiście komentarz, like, to jest wiadome. No i tak jak widzieliście, zaczynamy od skrzynki Bilioner. 400 zł za jedną taką skrzynkę, więc zaczynamy. No i mam nadzieję, że uda mi się coś ciekawego trafić właśnie tutaj. Butterfly jest najdroższym itemkiem, ale trafiałem już go. Trafiałem już go, więc mam nadzieję, że uda się ponownie. Pierwsza, niestety plecy. Ok, druga, lekki profit. Lekki profit z drugiej. To najważniejsze, że nie tracimy. No bo zobaczcie, tutaj jest ogólnie 40% około na proficik, więc mam nadzieję, że będzie dropił jak najczęściej. Tutaj niestety znowu pompa, ale próbujemy znowu, próbujemy znowu. Oj, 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 już myślałem, że AWP Fade. Dobra, dla zmyłki razy dwa, zaraz też zrobimy bitwę z bilionerami. Oj, no dobra, ale widzę, że nie są zbyt w dobrej formie. Dobra, jeszcze raz dwa razy. No też muszę uważać, bo wiecie, tak lecąc cały czas, no nie będzie dobrze. Tutaj jest powiedzmy, że na 0. Dobra, jeszcze dwie. Ostatnie dwie. Dawaj Glocka Fade'a przynajmniej. No dobra, tutaj znowu jest... No nie, tutaj jest dwie stówki w plecy. Dobra, mamy skrzynię bonusową, na pewno. Otwieramy ją. Daj mi coś w końcu dobrego, a nie tą AWP zasraną za 200 zł. <clears throat> Let's go! O to właśnie chodzi i ten serpent może nam dać naprawdę dużo. Otwieramy kolejne dwa razy bilioner. Uff, no. Okej, i tutaj też jest odbitka, to jest bardzo dobry drop. Zobaczcie, mamy już 12 koła praktycznie. Skip. AWP, skip. Okej, dobra. No i co? Przechodzimy do bitwy. Przechodzimy do bitwy. Polujemy dzisiaj na Butterfly'a. I no powiem tyle. 5 skrzynek.
I raz Excalibur na koniec, bo w nim też jest Butterfly na dwóch graczy. 4800 zł za bitwę. Mam nadzieję, że uda się wygrać. Jeśli nie, to i tak będziemy mieć te 7,5 koła. No to jest bitwa tak naprawdę za tego serpenta. Za darmo wrzucamy i za darmo mamy taką bitwę. Mam nadzieję, że uda się wygrać. No jak trafimy Butterfly'a, to już w ogóle będzie coś pięknego. Wy pamiętajcie, żeby odcinki oglądać do końca, widzowie, bo to jest też bardzo ważne. No bo są hasła konkursowe, są złote kody. No a mamy teraz Digielka za 1100, co jest dobrym dropem. Mamy AWP-kę. Okej, no i w przypadku, gdy z Excalibura będzie straszna lipa. O Jezus. Byłaby straszna lipa z Excalibura, no to ja to wygrywam. Okej. I wciąż to wygrywam. Proszę, Excalibur, daj coś. No i mamy to. Właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. Nie jest to jakiś wielki profit, ale zawsze 8 stówek do przodu to jest najważniejsze. Dobra, sprzedamy to sobie. Dawaj. Dawaj mi te itemy. Dobra, sprzedajemy i mamy 13 300. Okej, dobra, robimy coś grubego. Otwieramy 5 skrzynek bilioner naraz. Lecimy. Dwa koła. Trzymajcie kciuki, widzowie, trzymajcie kciuki. Dawaj Butterfly'a. Okej, nie ma Butterfly'a, ale jest bardzo dobrze. Sam Digielek kosztuje dwa koła. Zobaczcie, 3800. No powiem wam szczerze, że chyba jest dobrze. Okej, tutaj będzie kobel w plecy. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Dawaj jeszcze 5. I uwaga. Okej, tu będzie około ilu? Na 0. Spoko. Lecimy, lecimy, widzowie. Okej, tu też będzie na 0 okolice, tak mi się wydaje. Nawet na plus, okej. Nawet na plus. Dawaj, no jak oddaję, to otwieramy. Nie ma co przestawać. Znowu oddało, widzowie, znowu oddało i jest naprawdę forma mutant bilionera. Ale dawaj, coś. Jeszcze najdroższy był Digielek. Ajajaj, tu będzie lekkie plecy tu będą. A nie, na zero. Dobra, no powiem wam szczerze, że te bilionery naprawdę grubo dają. I znowu jest przód. Ej, dobra. To jest farma pieniędzy. To jest farma pieniędzy, widzowie. Mamy już 15 koła. 15 koła już mamy. Dobra, no i znowu jest na zero. No przecież to jest zbugowana skrzynia. No patrzcie. Skip. Okej, tu jest strata, ale to jest 600 straty. Okej, dobra. Ostatnie. Ostatnie skip. Dobra, tak tego nie możemy zakończyć. Dawaj, te skipy zabrały.
Dobra, no nie, zostawiamy. Zostawiamy już ją i robimy coś takiego, że po prostu, widzowie, co ma być, to będzie. Jestem chory, ale otwieram trzy skrzyneczki Excalibur 8400. Proszę, daj mi. Tu też jest Tiger Tooth, tu jest Fate, tu jest Lorka, tu jest Damascus Steel. Jeden Butterfly, proszę. 8400? Nie, szybkim trybem dałem. I dostaliśmy 5600. Dobra, all in. Proszę. Proszę. Okej, dobra. Nie mam Butterfly'a, ale jest profit. Welcome to the Jungle kosztuje 7,5 koła, widzowie. Let's fucking go. Wracamy. Kolejne trzy. Dawaj! Dawaj Butterfly'a! Nie. Tu będzie straszna lipa. 4900. Dawaj jeszcze trzy. Proszę. Omg. Omg. No dobra. Gruby odcinek. Nie może się tak skończyć. Stój! Nie wierzę, jak? Przecież to już by, to byłby koniec, nie? Dawaj, proszę. Stój, stój, stój! Dobra, dobra, widzowie, kończę to. Kończę to, zostawiam 1500 i polujemy w następnym odcinku na coś innego. Niemożliwe, znowu byłby Butterfly. Dobra, widzimy się w kolejnych. Na razie.